Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Świech. Jestem właścicielem tego kanału na YouTube, jak również twórcą strony internetowej ultrasamouk kropka p l. Dlatego też pozwalam sobie zaprosić Was na dwudziesty dziewiąty już ultrasamoukowy przegląd prasowy. Zapraszam do oglądania. Business Insider informuje, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy pod hasłem Przejrzyj na oczy, gdy zbiórki mają służyć zakupowi sprzętu, sprzętu okulistycznego, zebrała w tym roku sto trzydzieści sześć i trzy dziesiąte miliona złotych. Oficjalny wynik zostanie podany trzydziestego marca. Jest to więcej niż w tamtym roku, tuż po finale, wtedy było to sto dwadzieścia siedem i pół miliona złotych, zaś ostateczny wynik był dwieście jedenaście milionów. Benchmark podaje, że znane są wyniki spisu powszechnego, który zakończył się trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wiadomo, że Polaków jest trzydzieści osiem milionów sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, a więc o jeden procent mniej niż dziesięć lat temu, gdy przeprowadzono badanie po raz ostatni. Kobiet jest dziś niewiele więcej niż mężczyzn, około trzy procent. Jesteśmy też starsi. Procent osób po sześćdziesiątym roku życia wzrósł z szesnastu przecinek dziewięciu do dwudziestu jeden i osiem procent. Wydawca P C Format wydał oficjalne oświadczenie, że zawiesza działalność serwisu na czas nieokreślony. Wiadomości technologiczne, testy oraz publicystyka będą się ukazywać w ramach C D Action. Muszę przyznać, że zaskoczył mnie brak jakichkolwiek wiadomości o finale WOŚP w serwisach technologicznych, które czytam, mimo że wcześniej nie brakowało wyboru najciekawszych aukcji, informacji, że zbiórki wspierają Blik czy Maxcom oraz że pojawiły się na przykład specjalne koszulki w grze FIFA. Czemu u mnie zatem ta wiadomość się pojawia? Przede wszystkim dlatego, że uważam, iż skoro powiedziało się A, trzeba powiedzieć B, a to właśnie staram się uczynić <laughs> w imieniu tych, którzy nie napisali. Kolejnym powodem jest, że ten konkretny finał jest dla mnie bardzo ważny osobiście. trzydzieści lat temu byłem w Lubaczowie, mojej rodzinnej miejscowości, na koncercie z okazji pierwszej orkiestry świątecznej pomocy i wrzuciłem do puszki jakąś drobną kwotę. W końcu byłem wtedy jeszcze nastolatkiem i nie dostałem serduszka. W tym roku mój starszy syn, nieco młodszy niż ja byłem wtedy, kwestował dla orkiestry i serduszka rozdawał.
I tu pojawia się trzeci powód, dla którego uważam, że finał orkiestry powinien pojawić się również w serwisach technologicznych. Minęło trzydzieści lat. Starzejemy się jako społeczeństwo, nastolatków jest coraz mniej. O tym informacja była. A co zmieniło się w orkiestrze? Zamiast tylko puszek na ulicach są e-puszki, które można opłacić blikiem, mnóstwo aukcji na Allegro i nie tylko. I cała technologiczno-medialna machina, całe zaplecze, być może jakieś próby ataku, zabezpieczenia, organizacja. Wydaje mi się, w mojej skromnej opinii, zasługuje to chociaż na krótką wzmiankę. Dlaczego nie przygotowałem swojej informacji, zapytacie. Odpowiedź jest prosta, choć znów niepoprawna i niepokojąca. Robię przegląd prasy, a jeśli prasa nie pisze, nie mogę tego przejrzeć. Gdybym nie robił przeglądów, być może przygotowałbym własną informację, jak mi się to przydarzyło w czwartek i być może na tym się powinienem skupić, pewnie się powtarzam. Przeczytałem wiadomość o P C Formacie z przykrością podwójną. Po pierwsze, niedawno podawałem informację, że pismo papierowe kończy swoją działalność. Po drugie, że niestety zawiesza działalność serwis, z którego często korzystałem, bo to świetna marka. Choć pocieszające jest, że wciąż będzie można czytać, śledzić i oglądać dziennikarzy P C Format, pozostaje smutek. Chodzi o to, że znów pojawiło się niewiele informacji o tym w ramach konkurencji, a szkoda, bo wydaje się, iż przeciwnika, nawet pokonanego, warto docenić. W tym miejscu być może zamiast komentarza warto odwołać się do ostatniego tekstu redaktora naczelnego Adama Chabińskiego pod tytułem Zamknięte, bo jakoś tak smutno i bezsilnie. Ja osobiście, panie Adamie, pragnę bardzo podziękować za P C Format całej redakcji, jak również panu jako nadzorującemu całą operację i dbającemu o poziom. Mam ogromny szacunek do waszej pracy i dokonań i dziękuję i życzę powodzenia, gdziekolwiek będziecie i cokolwiek będziecie robić.
What Next informuje, że NASA w ramach misji Artemis jeden planuje wystrzelić sondę NEAScout w celu zbadania asteroidy dwa tysiące dwadzieścia G E. Ma ona być napędzana żaglem słonecznym, którego wielkość po rozłożeniu ma mieć rozmiar osiemdziesięciu sześciu metrów kwadratowych. Więcej szczegółów na dedykowanej misji Artemis jeden stronie NASA.
Gadżetomania podaje, że fińska firma Tracegrow opracowała rozwiązanie pozwalające na wykorzystanie osiemdziesiąt procent pierwiastków śladowych z baterii alkalicznych. W trakcie procesu używane są jedynie reakcje chemiczne. Serwis informuje też o, o australijskiej firmie Envirostream, która z baterii wytwarza suplement nawozowy dzięki opracowaniu autorskiej metody usuwania z tychże mikroelementów, takich jak tlenek cynku, przez ich kruszenie i odfiltrowanie. Nawóz został przetestowany na pszenicy, aktualnie jest stosowany do uprawy pomidorów, awokado i bawełny. Spidersweb podaje, że Poczta Polska testuje w węzłach ekspedycyjno-rozdzielczych w Pruszczu Gdańskim, Szczecinie oraz Zabrzu technologię R F I D w procesie monitorowania przesyłek. Projekt realizowany jest przy pomocy Poznańskiego Instytutu Technologicznego Łukasiewicz oraz konsorcjum firm Orange i Hadatap. Przedsięwzięcie ma finansowanie z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w wysokości dziewięciu milionów złotych. Nie atom i nie fotowoltaika. Oto elektrownie przyszłości. Gadżetomania kropka p l. Kraków testuje elektryczne autobusy z pantografem do ładowania baterii. Antyweb kropka p l. P K O B P myśli o własnej kryptowalucie. Bank zastrzegł logo P L Coin. Komputerświat kropka p l. To wreszcie się udało. Stworzono komputery kwantowe o wierności przekraczającej dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Chip kropka p l. Często dziwię się, a najczęściej chyba akurat przy cyklu hashtag Nowy Świat, że dożyłem takich czasów. Kiedyś, dawno temu czytałem Wiatr od Słońca Artura C. Clarke'a i byłem zachwycony wyobraźnią autora, już zdając sobie sprawę z faktu, iż ten jest autorytetem w dziedzinie kosmonautyki i w ogóle kosmosu. Skądinąd dlatego też nie zostałem pisarzem science fiction, zakładając, że trzeba być technicznym, żeby takąż literaturę tworzyć, a dopiero przypadek Williama Gibsona uświadomił mi, że można napisać książkę o cyberprzestrzeni, nie wiedząc, jak wygląda komputer. Takie to były czasy. Wracając do żagli słonecznych, o ile aktualnie nie wygląda to zbyt wydajnie i przyszłościowo, istnieje szansa, że dzieje się tak tylko dlatego, że nie znamy jeszcze odpowiedniego materiału lub technologii. I znów kolejny kawałek science fiction mojego dzieciństwa stał się faktem. Jestem ogromnym fanem współczesnych czasów. Właśnie z tego powodu wciąż są ludzie z otwartymi umysłami, którym nie podoba się marnowanie zasobów naturalnych. Wymyślają więc, co zrobić ze zużytymi bateriami. Oczywiście nie rozwiązuje to wciąż całości problemu, by wciąż mógł przyjść ktoś następny, kto wymyśli jeszcze lepszy proces, jeszcze dokładniejszy, jeszcze szybszy sposób. Odpowiadając na pytanie, które pewnie gdzieś mogło się pojawić w waszych głowach, tak, spróbowałbym warzyw wyhodowanych na takim nawozie.
Nie obawiając się skażenia kadmem czy czym tam innym z baterii. Wychodzę z założenia, że skoro się nie znam, udaję się do autorytetów i jeżeli te lub ci twierdzą, że da się takie owoce, warzywa jeść, to nie widzę powodu, by im nie wierzyć. Szczególnie w dzisiejszym świecie wielbicieli fake newsów, do których obecne, obecni po drugiej stronie ekranu nie należą, jak myślę, wolę, wolę jednak autorytety. Kończąc dzisiejsze rozważania, warto podsumować je przykładem Poczty Polskiej. Pokazuje on, jak daleko idą zmiany w tym świecie. Dziś broni ona pozostania na rynku przez angażowanie nowej technologii, mimo że jeszcze do niedawna, w mojej skali dekad, miała na nim niepodważalną pozycję. I dobrze, że świat się zmienia, nawet mimo tego, że niektóre z tych zmian nie są mi w smak. O czym już innym razem.
CyberDefence dwadzieścia cztery podaje, że Parlament Europejski przyjął poprawki do ustawy Digital Service Act zgłoszone przez europejskich przedsiębiorców oraz organizacje społeczne, między innymi Fundację Panoptykon. Chodzi między innymi o zakaz wykorzystywania danych wrażliwych w celach reklamowych, w tym również i przede wszystkim dzieci, a także wymóg uzyskania dobrowolnej zgody na śledzącą reklamę. Poparcie europosłów zyskały również poprawki odnośnie zakazu manipulowania decyzjami użytkowników oraz łatwej zmiany parametrów systemów rekomendacyjnych. Computerworld Polska donosi, że analitycy Cisco przygotowali zestawienie najważniejszych zagrożeń cyberbezpieczeństwa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przegląd przygotowany w formie kalendarza rocznego obejmuje szerokie spektrum ataków, od tego na łańcuch dostaw SolarWinds, koniec dwa tysiące dwudziestego, początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po lukę log cztery j, grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o czym zresztą informowałem. Pojawiły się nowe sposoby na oszustwa i lub wyciąganie pieniędzy. Wśród najpopularniejszych znalazły się na Omikrona, P C World oraz na C D Projekt, dla fanów Wiedźmina podaje Spidersweb. Tradycyjnie przestępcy podszywają się pod banki mBank, o czym informuje Sekurak, Santander, Telepolis oraz B N P Paribas, o czym informują DobreProgramy. O nowym pomyśle z zastosowaniem tak zwanego punycode chodzi o użycie liter z egzotycznych alfabetów, na przykład S kropką pod literą, donosi Sekurak na kilku przykładach Allegro lokalnie, mBanku czy P K O S A, a nawet Microsoft. Uważajcie na siebie.
Razem z biznesem apelujemy do premiera o zablokowanie ustawy Zbigniewa Ziobry. Panoptykon kropka org. Większość Polaków nie wie, jak zachować się w przypadku włamania do telefonu lub komputera. Antyweb kropka p l. WordPress ma problemy z wtyczkami i motywami. Są pełne backdoorów. Dobre programy kropka p l. Dark Souls trzy z exploitem umożliwiającym przejęcie komputera innego gracza. Sekurak kropka p l. Dziś ważne rzeczy, począwszy od informacji o poprawkach w D S A, na punycode skończywszy. Nawet pojawiło się w dodatkowych nazwisko polityka, czego, jak wiecie, staram się unikać. Z jednej strony mógłbym się tłumaczyć obiektywizmem, skoro Panoptykon ma taki tytuł, jednak z waszej perspektywy do tej pory nie zdarzyło się, a ja z mojej perspektywy już wielokrotnie odrzucałem różne materiały właśnie ze względu na politykę w tle. Czemu tym razem się zdecydowałem? Otóż cofnijmy się do roku dwa tysiące dwunastego, kiedy to życie, w życie miało wejść prawo zwane ACTA. W internecie zawrzało, na ulicach protesty, w których pojawili się ludzie w charakterystycznych maskach, dziś pewnie raczej kojarzących się z popularnym ser-, serialem na Netflix. Wracając do teraz, nie zauważyłem protestów związanych z dyrektywą o prawie autorskim D S M zwaną ACTA dwa, a teraz znów się to dzieje. Na tapecie w Unii Europejskiej znajduje się D S A mająca na celu wzmocnienie praw użytkowników wobec wielkich graczy typu Google. Przydałyby się jakieś marsze poparcia. Zaś w Polsce powstał pomysł na wprowadzenie Rady Wolności Słowa, która nie mając zagwarantowanej politycznej niezależności oraz działając w oparciu o mgliste wytyczne, w opinii Panoptykonu, biznesu i mojej też, mogłaby być niekoniecznie obiektywna w swoich ocenach. Dodatkowo moje myślenie skażone jest datą urodzin, bo pamiętam istnienie Głównego Urzędu Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. I choć chciałbym żyć w kraju, w którym każdemu wolno głosić swoje poglądy, to daleko mi oczywiście od całkowitej w tej kwestii dowolności, co jest tematem na inny felieton. Wracając jednak do bezpieczeństwa, już nie pierwszy raz mam wrażenie, że jest coś jak kod genetyczny, krążący w sieci i powracający pod różnymi postaciami. Coś jak koronawirus i kolejne jego odmiany. Pomysł ten sam, a ludzie wciąż się nabierają. Pozwolę sobie zakończyć jeszcze przestrogą, może zaleceniem. Sprawdzajcie to, co dostajecie w S M S czy e-mail za pomocą niezależnego, koniecznie innego kanału. I warto patrzeć, czy w jednym lub drugim nie pojawiają się dziwne czcionki.
P C World informuje, że Microsoft znalazł lukę bezpieczeństwa w macOS Monterey. Chodzi o element systemowy PowerDir, który umożliwia uzyskanie dostępu do danych osobowych użytkowników komputerów Mac. Luka została załatana aktualizacją zbiorczą. Benchmark podaje, że trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miała miejsce globalna awaria przeglądarki Firefox. Polegała ona na niewczytywaniu oraz nieodświeżaniu stron internetowych. Użytkownicy na stronie updownradar kropka com dzielili się obejściami problemu, spowodowanego prawdopodobnie aktualizacją. Instalki informują, że austriacki organ ochrony danych osobowych uznał za nielegalne korzystanie z GoogleAnalytics na europejskich stronach internetowych. Chodzi o procesowanie danych, które Google na mocy amerykańskich przepisów udostępnia między innymi służbom wywiadowczym. Oryginalna decyzja znajduje się na stronie My Privacy is None of Your Business wraz z maszynowym tłumaczeniem na angielski. Polecam również poczytanie opinii na blogu Tutanota. Odzyskaj pięć godzin z życia każdego dnia. Benchmark kropka p l. Laser miał kłamać odnośnie swojej maski Zephyr. Firma zaciera ślady. Instalki kropka p l. Polacy boją się internetu. Computerworld kropka p l. Oparte na raporcie z NordVPN. Linki u mnie na blogu. Myślę, że grubszą wpadkę niż taka, że Microsoft wykrył lukę w systemie macOS, trudno sobie wyobrazić, bo to już nie jest tylko luka u konkurencji, ale wręcz poniżenie. Apple nie ma ostatnio zresztą najlepszej passy, dziury w zabezpieczeniach, nienaprawianie znalezionych wcześniej dziur na czas. Wyłom w wizerunku firmy z logo ugryzionego jabłka jest coraz wyraźniejszy i to już od jakiegoś czasu. Myślę jednak, iż mimo wszystko nie ma się co spodziewać masowego odpływu użytkowników, gdyż mimo na przykład luki w zabezpieczeniach Safari istnieje prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, iż gdy tylko pojawiło się rozwiązanie, zostało ono wprowadzone na większości komputerów, które mają włączoną automatyczną aktualizację. Domyślnie. W ogóle wydaje się, że dominacja big techów zaczyna powoli być podgryzana, a może już nawet bardziej się chwieje niż to na zewnątrz widoczne. Wczoraj podawałem informację o tym, że trwają prace nad Digital Services Act, co między innymi oznacza większą transparentność wielkich korporacji. Dziś, że GoogleAnalytics zostało uznane za nielegalne. Ostatecznie może skończyć się to, że gdy rozmawiam z kolegą o B M W fizycznie, ale w obecności jego i mojego smartfona, to takież auto nagle zaczyna być jemu i mnie proponowane przy różnych wyszukiwaniach. Czy to jest możliwe? Mam nadzieję, patrząc na różne wyroki, że tak.
Fanom wyścigów V R firma Next Level Racing oferuje nowy zestaw Motion Platform V trzy. Służy on do symulacji przeciążeń oraz dzięki dodatkowemu sprzężeniu zwrotnemu wybojów, tekstury drogi, zmiany biegów oraz kolizji. Działanie można obejrzeć na YouTube. Jak poskładać cały zestaw, nie zawierający na przykład krzesła, również instrukcja na YouTube. Cena za platformę, oprogramowanie, kable i panele do montażu trzy tysiące euro. Dużo prostsza w instalacji jest bieżnia K A T V R. Oferowane modele to Cat Loco S, zestaw trzech kontrolerów do śledzenia ruchu w grach, Catwalk C, to już pole do wirtualnej eksploracji, Catwalk Mini S, dodatkowo oferujące wibracje, na przykład w momencie eksplozji, oraz Catwalk, wersja premium z całą gamą ruchu, chodzenie, skakanie, siadanie, przyklęknięcie. Cena zestawu średniego około szesnaście tysięcy złotych. Powstał projekt OpenAR, w ramach którego można złożyć własne gogle mieszanej rzeczywistości. Powstały zestaw ma na celu z powodu niewysokiej ceny przyspieszenie rozwoju technologii mieszanej rzeczywistości. Jest on również wykorzystywany przez wykładowców Uniwersytetu Wschodniej Finlandii w celu ćwiczenia umiejętności praktycznych u studentów. Zasada działania, możliwości, instrukcja oraz lista potrzebnych części do ściągnięcia ze strony projektu. Cena niecałe dwadzieścia dolarów. With the Morpheus Project, N F Ts are going holographic. jink culture commerce kropka com. Sam projekt ma dedykowaną stronę. Link oczywiście u mnie na blogu. Meta opracowała dokładniejszy system rozpoznawania mowy P C format kropka p l. Ludzie potrafią przewidzieć pogodę z większą dokładnością niż sztuczna inteligencja. Komputer świat kropka p l. Projekt Iris, czyli Google A R od Google. DailyWeb kropka p l. Przypadkiem zrobił mi się dziś przegląd własnych informacji. Zaczęło się od tego, że na jednej z grup, której mam przyjemność być członkiem, kolega ogłosił, że właśnie pojawiło się u niego K A T V R, a ja zainteresowałem się, co to. Ostatnio w ogóle przypadkowo trafiam na interesujące wiadomości, jak na przykład tę o istnieniu keczupowego pasa w Polsce. I może takie ciekawostki to jest kierunek, w którym powinienem pójść. Albo po prostu inne cykle. Wracając do tematu, podziwiam, jak szybko rozwija się branża V R i wszystkie okołobranżowe firmy. Temat istnienia specjalnej bieżni do stosowania w grach zaskoczył mnie niesamowicie. Owszem, wiedziałem o istnieniu tras na rowery stacjonarne, ba, jest nawet specjalne oprogramowanie, które dla tych celów przerabia filmy z YouTube.
Widziałem, a nawet próbowałem rozwiązań typu symulator rollercoastera w V R czy latanie na lotni w tejże. Tym niemniej do głowy by mi nie przyszło, że można przygotować taką bieżnię i to wielokierunkową, na której można nawet zawisnąć w powietrzu, jeśli zakupi się odpowiedni wariant. Wydaje mi się jednak, że wciąż jeszcze ten rynek jest zbyt hermetyczny, choć co rusz słyszę, że ten czy inny znajomy zakupił właśnie gogle V R, by takie rozwiązania stały się popularne i przystępne cenowo. Dlatego też postanowiłem zakończyć darmową, no prawie, alternatywą dla, dla drogich gogli A R. Aktualnie wyglądają one co prawda raczej na sprzęt dla geeków, którzy sami napiszą na nie oprogramowanie, lecz myślę, że projekt ma szansę rozwinąć się, o ile zadba, by początkujący lub nawet zupełnie zieloni w temacie użytkownicy, zieloni w temacie tworzenia takich rozwiązań, mogli przygotować swój projekt. Tym bardziej, że takich rozwiązań low, no code w tej części rynku jest coraz więcej.
Serwis dobre programy kropka p l informuje, że Siri, asystentka głosowa Apple, rozumie dwa zaklęcia z filmów o Harrym Potterze. Chodzi o Lumos, włącza latarkę, i Nox, wyłącza światło w tejże. Dodatkowe funkcjonalności, na przykład według propozycji od New York Post, można włączyć za pomocą aplikacji Skróty. Komputer Świat podaje, jakie czcionki wykorzystywane są w logo wielkich i lub znanych firm. I tak na przykład Netflix korzysta z czcionki Bebas Neue, Google z Product Sans, a Spotify z Gotham. CHIP pokazuje bardzo ciekawą animację procesu emitowania i pochłaniania dwutlenku węgla na Ziemi, przygotowaną przez naukowców z Max Planck Institute. Dane pochodzące z obserwacji satelitarnych i stacji monitorowania obiegu węgla na całym świecie pokazują zależność procesu od na przykład pór roku. W lecie rośliny kwitną i pochłaniają więcej dwutlenku węgla. Więcej informacji na Live Science. Inną wersję animacji można też zobaczyć na profilu Twittera Markusa Reichsteina. Link u mnie na blogu. Dożywotni sądowy zakaz gry w Robloxa. Facet naprawdę nabroił. Android kropka com kropka p l. N F T w pigułce. Kupili książkę i myślą, że nabyli prawa do ekranizacji. Telepolis kropka p l. Chiński robot kroczący jest największy na świecie i trochę przypomina jaka. Chip kropka p l.
Ile Google i Facebook zarabiają na zbieraniu danych przeciętnego Polaka? Stawka wydaje się śmiesznie niska. Komputer Świat. Chciałbym również polecić wpis na blogu Informatyk Zakładowy, nie tylko w elegancki i prosty sposób wytłumaczone, w jaki sposób echo wybuchu Hunga Tonga zostało zarejestrowane przez polskie stacje meteorologiczne w bardzo krótkim czasie, ale również bardzo przydatne informacje na temat wizualizacji w R. Niestety nie udało mi się zaprogramować własnych, czytaj pozostałych zaklęć z listy New York Post. Tym niemniej kiedyś i tak czeka mnie głębsze zanurzenie w systemie od Apple, jako że otacza mnie coraz więcej sprzętów tego producenta. Sam je zresztą kupuję, zbierając doświadczenia kompletnie nieprzygotowanego do tej oferty użytkownika i być może kiedyś się z Wami nimi podzielę. Z dzisiejszej mojej oferty chciałbym zwrócić Waszą uwagę na ostatnią animację. I nie chodzi tylko o wygląd i nawet pomysł na nią. Nie było łatwo znaleźć źródło i dopiero tam, choć oczywiście szczegółów brak, można zobaczyć ogrom projektu. Niesamowite ile danych musiało zostać wykorzystane, choć sam twórca uważa, że to był przyjemny projekt. Z jednej strony wydaje się, że jest to sposób, aby przedstawiać szerszej publiczności trudne zagadnienia. Z drugiej, wciąż, niestety, co się zobaczyło, nie da się odzobaczyć, mam w głowie film Idiokracja, którego nie byłem w stanie obejrzeć do końca, podobnie jak Nie patrz w górę, którą, który do końca obejrzałem ostatecznie. Obawiam się, że w pogoni za szybciej, łatwiej, wydajniej gubimy gdzieś coś, co wymaga wysiłku, myślenia, skupienia. O dekalogu codzienności może jednak innym razem.
To już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas tradycyjnie, mając nadzieję, że nie uznacie go za czas zmarnowany. Już jutro zapraszam na poniedziałek z Ultrasamoukiem w nieco zmienionej, nowszej, może nieco ciekawszej, taką mam nadzieję, formie. Choć temat pozostaje ten sam, hashtag Nowy Świat. Pozostaje mi pożegnać się z Wami, a zatem do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.